Witam was. <laughs> Po siedmiu latach, może ośmiu, może już dziewięciu, nie odpalałem tej gównianej gry. Nie mam pojęcia, czy będą boty, czy jakiś cheaterzy. Yy, <laughs> pobrałem wszystkie mapy. Nie wiem, co znajdzie. Włączymy rankeda dla jej.
We all deserve the truth.
I oczywiście postać gada jakieś pierdoły. Dobra, coś znalazło. O, już mi jakieś zbędne informacje na ekranie dają. Jezu, już widzę jakieś skiny. Co to jest? Jakieś ptaki. To jest za głośno. To muszę chyba ściszyć. O. Co to jest? Co oni z tą grą zrobili? Co to jest za samolot? Nie, no, no, Naruto. Czuję, że ta gra się szybko skończy. Dobra, lecimy. Pewnie umrę od jakiegoś przeciwnika z kilometra. A to norma w tej grze. O, ktoś tu jest. O, nie umarłem. Jeszcze. Dobra. Jakieś świecące się shity. Co to jest? Igni. To pewnie z Wiedźmina. Dobra, krzak. Okej, ucieka. Dobra, gonimy go. Albo nie.
Double kill.
Tam się strzelają, tu się strzelają.
Triple kill.
Tu ktoś wylądował. Trzeba się wyleczyć. <laughs> Bo do nas strzela.
Tam jest.
Quadra kill.
Hajs. Bezużyteczne śmieci. Tysiąc hajsu. Pięć minut nagrania. Tam ktoś jest? Nie. Trzeba iść sobie celownik nazbierać, kupić. Nie będę specjalnie przedmiotów zbierał, bo mi się nie chce. Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest. Nie interesuje mnie Naruto. Ktoś tu jest. Kurwa. Zdradziłem swoją pozycję, jakby mnie już na mapie nie było widać. Dobra, idę se. No nie no, okupują sklepik. Dobra, dawaj to. Gdzie jest celownik? Gdzie jest celownik? O, to też weźmiemy. Weźmiemy sobie jeszcze kamizelkę, to... To jeszcze mogę. O nie, tu była czwórka, ale zjebałem. Dobra. Weźmiemy, mamy czerwoną broń, damy skopa. A kiedyś dało się założyć. <laughs> Chyba w końcu twórcy domyślili się, że to gówno jest. Dobra. Chodź tu. Chodź tu.
Dominating.
Dobra, mamy go. Łatwo. sto procent farta. Ktoś tu jest?
Unstoppable.
Tam ktoś jest. Dobra. Biją nas. Patrzmy się. Auto jedzie. O, tam ktoś jest. O kurde. Ten monster truckiem przyjechał. Pomaga nam.
Ale ta broń jest wolna teraz. Szybciej strzelała wcześniej. Balancet. Po co nam tyle amunicji? Czekaj, al? Trochę. Daj mi to. Biją, ale bardzo dużo. O, już więcej biją. Oj, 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 oj. O, czy to będzie mój koniec? Przeżyłem!
Rampage.
<laughs> O jest! Nie mogłem trafić. Dobra. Trochę mi przycina, bo wiadomo, telefon. To jest telefon, to nie jest komputer, który ma osiem rdzeni. No dobra, ten też ma osiem rdzeni. Ale to jednak telefon. dziesięć żywych. Kurwa, biją nas dookoła.
Killing spree.
Dobra. Uciekajmy. Budynki zawsze były... Czy to mina? Jezu, wystraszyłem się. O, jakiś cheater. Widzieliśmy, że plecami zabijał. O, i, i jego też zabili. <laughs> Dobra, przynajmniej dziesięć minut to nie trwało. <laughs> Tragedia. Tragedia. No, dobra, chodźmy, zróbmy teraz opening. Jak to jest głośny. Wow, gold jeden. Zawsze o tym marzyłem. Czas na darmowe openingi. O jest, jakiś, o, pay to win. Super, pięć złotych. Ja mam co zrobić z pięcioma złotymi. Um, po, ty, po takim czasie nie grania mamy tutaj parę openingów. Ciekawe, co wypadnie. Lecimy. Wow, jeden znaczek. Cokolwiek to jest. Dalej. Wow, jeden znaczek.
Je, o, trzy znaczki. Wow. Aż mi się przypomina historia w P U B G, gdzie robiliśmy opening. Dwa znaczki. Kurde. Jakby nie mogli tych nagród w jedno miejsce dać, nie? To trzeba bardziej pieniądze wyłodzić od ludzi. Dobra, tutaj też coś mamy. Likwiduję to i to. A, działa, dobra. I darmowy spin. Let's go. Trzy znaczki. Kurde. Teraz to. <laughs> Dwa znaczki. Niesamowite. Co my tu mamy?
お前はすでに現実の中だ。
Dalej. Co to za gówno jest?
お前はすでに現実の中だ。
A daj spokój. Tutaj mam już te. Okej, dobra. To robimy dziesięć spinów. O, same epickie. Co jest? O, podoba mi się, że teraz to szybko wyskakuje. Klasycznie wydropimy ze strój. Mamy czterysta dwadzieścia osiem voucherów. Mm. Jak już będzie sto wydanych, to dostajemy strój. Dalej nie. No nie dadzą mi, nie? O. Pamiętam, jak kiedyś robiłem opening. czterysta wydanych spinów i dalej nie dostałem stroju. To było takie oszustwo. Wow. Niesamowite. Zawsze o tym marzyłem. Można odhaczyć. A był jeszcze darmowy spin. Dobra. Czas na coś grubszego. Nie chcę wszystkich przewalić, bo, bo tak. <laughs> Ale jakby... Nie wiem. Nie chcę, wypadnie co chcę i tak mam już lepszego Uzika, którego nie używam. O, już widzę, że samo gówno leci. Nice. Wow. Jeszcze raz.
No i gówno. Jeszcze jest coś od, do odklikania? Chyba nic. To możemy sobie... Yy, nie wiem, sobie tutaj. Drugi ranking. O Jezu, gdzie ja weszłem? A, tu są tryby, tam są customowe. Mm. Czekaj, to ja grałem... Ten grałem wcześniej. Dobrze, to pokażę wam podróbkę C S G O-a. I znowu czekamy pięć minut. Okay. Znalazło coś. Gram z randomami, kto by się spodziewał. Same boty jak nic. O, to będzie dobry gaming, na pewno, tak. Podróbka C S G O. Ale na trzeciej osobie. Dodali tryb pierwszoosobowy, ale nikt tego nie gra, bo jest zjebany. C S Alzheimerem. Wow. Wow. Ty nie możesz już umrzeć, dziękuję.
First blood.
Patrz, jak mi bot kradnie rzeczy. Czy tu będzie siekiera? O. Mamy kosę. Gdzie są przeciwnicy? No wszędzie dookoła się rozłożyli. Chodź. Jeb. Chodź tutaj z tym botem. Wow. I gdzie jest reszta? Tam. No nic nie będzie chyba.
Double kill.
No nie będzie, bo ja... Tam jest. No nie.
Triple kill.
No i zagrali mi killa, no pa, jakie boty. Boty w przeciwnej drużynie, boty tutaj. To jest właśnie taka... To jest właśnie darmowy ogień. Ja nie wiem, jak mogłem się tą grą kiedyś jarać. Naprawdę. Kupujemy najlepszą broń w grze. <laughs> A W P. Skoro boty, to tragedia. Marnowanie czasu na opening. Pytanie, którędy będą szli, bo oni tu zawsze idą naokoło. O, już ich słyszę. Czy one właśnie poszły umrzeć? Aha.
Poszły umieć umrzeć w strefie. No okej. Fajna gra. <laughs> Moi też. <laughs> Kiedy twórcy źle zaprogramowali boty. Świetnie, świetnie. Umieram się, umieram jak to widzę. <laughs> Kunai. Czekać siedem minut. Czuję, jak mam sześćdziesiąt klatek, ale ta gra normalnie tak chodzi też. To nie ma wpływu na to, że nagrywam. Ta gra po prostu jest tak zrobiona. Wow, ale gameplay. Oryginalny gameplay.
Triple kill.
No i znowu mi zabiły boty, no. Stały, stały, stały i zabiły ostatniego, nie? Genialne. Wspaniałe wręcz. Niesamowite. Majestatyczne. Pamiętam, jak kiedyś męczyłem pewnego youtubera, żeby zagrał w tę grę, kiedy znowu zagra w tę grę. Bo nagrał parę odcinków, ale chyba doszedł do skutku, że są lepsze gry. A to i tak jest C S-owiec. C S-owiec, P U B G-owiec. Przynajmniej nie gra jak bot. Czy to wyrasta z ziemi? Czy to drzewo? Dlaczego to drzewo rośnie? Wow, co on się świeci? Wow, ale gameplay. Bot, bota mi położyli. Dwóch botów mi położyli. Kurde.
First blood.
First blood, kurde. Co tu się dzieje? W ogóle ja nie celuję ze snajperki, a mam kropkę na ekranie. Ta gra już doszła do takiego stanu, że to jest mem.
Triple kill.
Wow. Ale to było trudne.
Super gameplay. Wspaniałe. Wręcz po prostu świetny. Coś jeszcze mi dały lajka boty. Dlaczego ja mam wspierać jakiś... Nie, nie mam pytań do tej gry. Nie mam pytań. dwadzieścia minut nagrania. To już jest stanowczo za dużo. Czy jeszcze coś mogę tutaj, żeby później wciąć? A, mogę pokazać swój stół. O. Wow. Ludzie mają lepszy. Ludzie grają krócej i ludzie mają lepszy. Wydałem tyle pieniędzy na tę grę, nic nie dostałem. Przestałem wydawać i skiny same zaczęły wpadać. To jest po prostu hit. A właśnie, bo tu są zestawy. Kiedyś tego nie było. I tutaj były na dole kostiumy łączone. A teraz trzeba było się scrollować przez wszystko, żeby ubrać tę postać. A teraz klikasz to, przebierasz, jest. Tylko mi nie chce się tego setupa zmieniać. Yy, bo tak. <laughs> O, plecaki. Pamiętam, jak się jarałem tym, tym, a tego nie widać. Z P T S u. I wszystkie są darmowe. Prawie. Z eventów. A, żeby mi jeszcze coś chociaż za to dali. Nie wiem, może jakiś Arab dałby parę tysięcy. Nie wiem, do czego Araby są zdolni. Bo wiem, że lubią kraść. Konta. A tutaj mamy... Nie, nie, to jest ten. O. Trzecia elitka. Ludzie się zabijają o ten przedmiot. <laughs> Heca. Haha, jest. Nawet serce ma. Jeden koło. Co to za shit jest? No. Widać, że unikat. W ogóle jeśli chodzi o grafikę w tej grze, to um, tak, to jest właśnie gra z um, <laughs> dwa tysiące siedemnastego? Tragedia. To już San Andreas wyglądało lepiej. Rainbow Dash. Zamienili ją w samochód. No cóż, nie polecam tej gry.